Siema, siema widzu, witam cię. Dalej się nic nie dzieje, ale ciekawsza rzecz, która się stała, to jak wiecie, w poprzednim odcinku pokazałem wam, że Wardęga ma dramę ze mną, dlatego że mnie zbanował na swoim kanale, ale okazało się, na Instagramie Wardęga się odezwał, że w sumie to jakiś mod musiał mnie zbanować po prostu i tyle, już mam unbana, więc coś pozytywnego wyszło z poprzedniego odcinka, już nie mam bana na kanale Wardęgi. Za to negatywna rzecz, która wyszła ostatnio, bo w sumie to jest jedyna rzecz, o której jest teraz głośno, to nowy piesek na pokaz Moniki Kociołek. Wiecie, to jest takie typowe, influencer sobie bierze jakiegoś ładnego pieska, robi mu Instagrama, dzięki temu ma dla tego pieska darmowe jedzenie i tam może potencjalnie jakieś jeszcze pieniądze z tego. Taka wersja light robienia sobie dziecka dla wyświetleń jak Psychokapl, nie? Że bierzesz sobie psa zamiast dziecka co robić. <laughs> Tylko że tym razem jest wokół tego więcej kontrowersji, jest wokół tego więcej tutaj jakiś dram i ogólnie ja do końca nie wiem, o co chodzi. Dlatego obejrzymy najlepsze źródło informacji, czyli TikToka, bo jakiś Your Favorite Adam, Adaś jakiś na TikToku, wyekspozował tą Monikę Kociołek i tam wszystkiego się dowiemy.
TikTok mi usunął filmik o psie Moniki Kociołek i o Teamie X. Oczywiście nie wiem za co, ale to bardzo ważny i bardzo smutny temat, dlatego nagrywam to po raz drugi. Tego proszę, żebyście obejrzeli do końca i żebyście nie byli jak Monia Liza. Monika razem ze swoim chłopem kupiła sobie pieska. Problem w tym, że to jest hybryda psa z tak zwanej pseudohodowli. Krzyżowane w takich hodowlach są różne rasy psów w celu uzyskania jak najsłodszego pieska. Wiecie, musi pięknie na Instastory wyglądać, żeby można było na nim zarabiać. I przez przypadek Monia mu od razu założyła Instagrama.
Branie psa z takiej hodowli to jedna rzecz, ale promowanie tego, robienie Instagrama i jakby, no wiecie, no dużo dziewczynek pewnie będzie teraz patrzeć na to i o Jezus, Monia ma takiego słodkiego pieska, my ja też chcę takiego.
W takich hodowlach nie sprawdza się tych krzyżówek pod względem ewentualnych chorób genetycznych. Lekarz, z którym rozmawiała Karolina Korwin-Piotrowska, mówi wprost, że w takich hodowlach jest masa chorób genetycznych i te zwierzęta będą się męczyć, będą wymagać dodatkowej opieki. Promowanie, wspieranie i kupowanie psów z takich hodowli to jest robienie krzywdy psom. Pies Moni to freespu, czyli mieszanka pudla i biszona. To nie jest pies rasowy.
Aha, czyli dwie rasy sobie mieszają, jakieś rasowe psy dwa sobie mieszają, żeby wyszedł jakiś taki słodki piesek, tak? No to kurde, no coś się może potem źle stać.
W ogóle hodowla takich psów w celach handlowych jest nielegalna. Monia daje piękny przykład dzieciom, które ją oglądają, że posiadanie pieska tylko dla wyglądu jest super. I wiecie, jaka jest pierwsza rzecz, którą robi Monia po zakupie pieska? Tak, zgadliście, bierz go na obóz Teamu X, gdzie jest pełno dzieci. Dla
Ja pierniczę! To, co Nitro, legendarne jego słowa, H jest nieme i nie istnieje jak mózg Moniki Kociołek, teraz naprawdę się sprawdzają w 100%. Jak można, okej, już dobra, Pół biedy, znaczy nie pół biedy, tylko pomińmy to. Ona nowe pieska małego wzięła na obóz Teamu X, gdzie jest masa dzieci i jest nowe środowisko. Ona powinna tam siedzieć i tego psa, wiecie, w jednym miejscu, żeby się oswoiło. A ona nawet wszystkich szczepień jeszcze nie zrobiła i już bierze go na obóz Teamu X. Ja w to nie wierzę.
Takiego małego pieska każda zmiana środowiska to jest ogromny stres i to jest robienie mu krzywdy. Potem na story Moniczki możemy zobaczyć, jak pies gryzie kabel, a co Monia na to? Nie zauważyłam. XD.
Ja pierniczę, tak to jest, jak półmózgi sobie biorą psa i jeszcze no nie do końca są przygotowani na to, żeby o, wezmę sobie pieska, będzie ładnie wyglądał, założymy Instagrama i będzie super, a nie myślą o tym, o, jak tego psa wychować, o, co trzeba zrobić, o, nie wiem, no większy research zrobić przed tym.
No bardzo śmieszne, psa mógł tylko porazić prąd, kupa śmiechu. I to nie jest koniec szajsu, który odpierdala Team X, jeśli chodzi o psy.
<laughs> Ej, śmieszny jest ten gościu.
Nagrali filmik, w którym za dobrą odpowiedź mogłeś sobie podtrzymać pieska. Tak, bo piesek to jest zabawka, którą się wygrywa.
A no właśnie, o tym filmie miał być film, w sensie ja miałem nagrać film o tym filmie ich, gdzie dosłownie jako nagroda dawali sobie pieska na kolana, ale no niestety usunęli ten film i ja już go nie mogłem znaleźć i nikt mi tego nie wysłał, bo nikt nie zrobił zapasu niestety. Ale Monika Kociołek chyba pomyliła nowego pieska z nowym autem, bo wiecie, jak jest nowe auto, to o, reakcja mamy, ciotki, babci, sąsiadki, kurde, nie wiem, każdego na to auto i ogólnie robienie content na tym aucie, a ona se robi content z pieska. W sensie pół biedy, niech sobie robi content, niech sobie nagra film, jak, nie wiem, uczy go wychodzić na smyczy, uczy go jakichś sztuczek, uczy go, nie wiem, no higieny, czy cokolwiek, a nie dajemy sobie pieska na kolana za dobrą odpowiedź. Co to ma być?
Na tym filmie współpracowali z hodowlą, która sprzedaje niebieskie bulldogi. A to zabroniony kolor bulldoga, niedopuszczony do hodowli i wystawiania na wystawach FCI. Tu też chodzi o wady genetyczne i taka hodowla to jest robienie krzywdy psom. Ej, bo Julka Żugaj pokazuje na filmikach, że tak bardzo kocha pieski, no to w końcu jak kurwa w tym Teamie X jest? Pies to nie jest zabawka, wspieranie pseudohodowli to jest wspieranie cierpienia zwierząt. Pies to przede wszystkim odpowiedzialność, dlatego bierzcie psy ze sprawdzonych hodowli albo ze schroniska.
Nie no, Monika Kociołek jak najbardziej. Już trzy błędy popełniła z tego, co widzimy, czyli po pierwsze wzięła pieska do Teamu X, w sensie na Team X Camp, po drugie zrobiła se content, gdzie se daje pieska za dobrą odpowiedź, a po trzecie pies gryzł jej kabel i ona na story to nagrywała, że haha beka. To się nazywa odpowiedzialność. To są ci sami ludzie, co potem, wiecie, idą na ten Team X Camp i dzieci uczą, jak żyć.
I mega fajny TikTok. Szczególnie jak na gościa, który po kilku miesiącach związku razem ze swoją dziewczyną wziął psa z pseudohodowli. I
Nie, nie, oni sobie wzięli pieska i jeszcze po paru miesiącach bycia razem, naprawdę. Nie wiem, co ci ludzie mają, znaczy no nic nie mają w głowie tak naprawdę. Ten jej chłopak za to ma w głowie fame, widać, że bardzo mu fame w głowie, bo na przykład Konopski odpowiedział Czaro, że go zaczepił, dlatego teraz zaczepił go chłopak Moniki Kociołek, żeby też Konopski o nim nagrał, bo dzięki temu by miał więcej follow, wiecie, o co chodzi. Więc jego intencje bycia z Moniką Kociołek można jak najbardziej podważać przez takie rzeczy i tym bardziej podważać ich Długotrwałość tego związku, co może negatywnie skutkować na pieska, którego sobie razem wzięli.
I pierwsze co zrobił, to wziął go na obóz, gdzie jest mnóstwo dzieci i pies narażony jest na ogromny stres. A no jeszcze tego psa nawet dobrze nie potrafi upilnować i traktuje go jako maszynkę do zarabiania pieniędzy. Ale wiadomo, lepiej nagrywać TikToki niż zajmować się własnym psem.
Ale bez kitu, ten chłopak Moniki Kociołek, co nagrywa TikToka, że kiedy widzę, jak właściciel źle traktuje swojego psa i wiecie, że niby go pobije czy coś. Wow. Super bohater, naprawdę, takich osób potrzeba więcej. To ma tyle znaczenia jak takie naklejki. Ja widziałem na tyle aut często ludzie mają. Nie krzywdź pieska. Na pewno jak ktoś to zobaczy, kto krzywdzi pieski, to przestanie. Ale jak to Wardęga mówi, czemu widzisz źdźbło w oku bliźniego swego, a belki w swoim nie dostrzegasz?
W całej tej historii o psie Moni Kociołek właśnie to jest najsmutniejsze. Okej, kupiła psa z pseudohodowli, źle zrobiła, ale czasu nie cofnie. Ale ona nie ma szacunku do swoich widzów, usuwa im komentarze. Dokładnie takie same wpisy na Twitterze widziałem odnośnie usuwania komentarzy. To jest brak szacunku do osób, którym zawdzięczasz to, w jaki sposób teraz żyjesz.
Ale on z nią jedzie, podoba mi się to. <laughs> No ale Monika Kociołek bawi się w konopa albo psychokapel, czyli usuwa negatywne komentarze, bardzo nieładnie.
Monia dodała story, że nam dzisiaj wszystko wytłumaczy. I to jest smutne, bo żeby doszło do tych wytłumaczeń, moje TikToki wczoraj musiały pójść w viral. Sprawa jest głośna od ponad tygodnia w internecie i Monika usuwała wszystkie komentarze i tuszowała całą sprawę.
Aha, czyli typowe zachowanie Teamu X, że muszą pierw przemyśleć, 20 osób musi przemyśleć, co zrobić, w sumie to przez tydzień będzie po prostu milczeć i jeżeli sprawa umilknie po tym tygodniu, to spoko, a jeżeli nie, to dopiero wtedy napiszemy jej skrypt i niech sobie przeczyta jako przeprosiny.
Monika Kociołek 2 dni temu obiecała, że na następny dzień wytłumaczy nam całą sprawę związaną z psem i z pseudohodowlą. Jak nie wiecie, o co chodzi, to ogarnijcie przypiętego TikToka na moim profilu. Niestety czekaliśmy cały wczorajszy i prawie cały dzisiejszy dzień i wytłumaczeń się nie doczekali. Ale za to dowiedzieliśmy się, że Monia kupiła nowego iPhone'a. Monia tego dnia też się pomalowała, nareszcie miała na to czas. Moni też udało się wczoraj zatańczyć trend z TikToka.
<laughs> No kurde, lubię go. <laughs> Ale to jest typowe, to jest logiczne po prostu, że ona czeka, aż sztaba właśnie tych całych ludzi z tej agencji wymyśli jej, jak ma odpowiedzieć, żeby nie zranić nikogo i wyjść z tym z twarzą w jakikolwiek sposób i dopiero wtedy odpowie. A póki co ma się normalnie zachowywać. Ci cali influencerzy naprawdę są jak roboty, dosłownie. Mówią im, co mają robić i tyle. I mają się tak zachować, jak inni oczekują. Nic totalnie od siebie autentycznego.
Dowiedzieliśmy się też, że Monia kupiła robota do sprzątania. To był bardzo ciężki dzień dla niej, bo Monia kupiła również wczoraj suszarkę lokówkę. Ciężkie to życie tych polskich influencerów, bo zamiast sami się wytłumaczyć, to muszą czekać, aż im agencja napisze wytłumaczenie, a oni potem ich się muszą jeszcze na pamięć nauczyć.
O, widzisz, wielkie rozumy myślą podobnie. <laughs> No ale każdy raczej oprócz kidosów to zrozumie, że to nie są jej przeprosiny, tylko właśnie agencji.
Na koniec dnia Monia zarządziła konkurs na imię dla robota. Ja proponuję, żebyś nazwała tego robota Monia, bo zawsze będzie ci przypominał, jak masz na imię. Przy okazji to będzie najbardziej przydatna Monia w tym mieszkaniu.
O Jezus, coraz bardziej zaczynam lubić TikToka. Ale tak, Monika Kociołek odpowiedziała, ja se nagrałem tą odpowiedź, tylko jeszcze jej nie oglądałem, bo se słuchawki odstawiłem. Więc zobaczmy, co ona tutaj ma jako odpowiedź.
Są walentynki. Dobra, w końcu nadszedł ten czas, kiedy mogę się wypowiedzieć na temat mojego pieska,
Jak w końcu nadszedł ten czas, gdzie możesz się wypowiedzieć na temat pieska? Dlaczego w końcu? Nie mogło to być podczas, nie wiem, przed kupieniem iPhone'a, przed, nie wiem, kupieniem sobie, no nie mogło to być na początku dnia, tylko akurat na końcu przyszedł czas, jakbyś czekała na, nie wiem, na potwierdzenie z góry, że taki skrypt możesz przeczytać coś.
bo bardzo niefajnie mi się patrzy na te wszystkie komentarze, TikToki w momencie, kiedy nie wiecie, jak to wyglądało z mojej strony i właśnie Wam to teraz opowiem.
No wydaje mi się, że to ludziom nie fajnie się patrzy na to, że sobie wzięłaś pieska, który jest hybrydą i potencjalnie no bardzo złą rzecz promujesz.
Też, żebyśmy się dobrze zrozumieli, bo pewnie będą komentarze, to nie jest wytłumaczenie, a ja Wam tutaj nie mam zamiaru się tłumaczyć, tylko po prostu powiedzieć szczerze, jak to wyglądało z mojej strony i co wiedziałam, a czego nie wiedziałam.
A na tym nie polegają tłumaczenia? <laughs> Oni chyba na początku specjalnie ta ich agencja dała, wiecie, takie coś głupiego po prostu, żeby nie było widać, że to jest za bardzo profesjonalne, żeby jednak troszeczkę pasowało do Moniki.
Więc chcę, żebyście wzięli to pod uwagę. Więc zacznijmy od początku, weźcie sobie jakąś herbatę czy coś, bo trochę się rozgadam. Ja pieska chciałam dosłownie całe życie, odkąd pamiętam, odkąd byłam mała, ale niestety nigdy moi rodzice się na to nie zgadzali.
Dobra, ale co to, że ty chciałaś pieska odkąd byłaś mała, ma do tego, że wzięłaś sobie teraz jakąś hybrydę i promujesz to bardzo?
I też z pieskami, czy z różnymi innymi zwierzątkami miałam do czynienia od małego.
No dobra, to każda osoba może powiedzieć, ale nie miałaś nigdy pieska w domu.
I miałam do czynienia z pieskami rasowymi ze schroniska, ale również też z mieszanymi psami.
Co ona ogólnie ma na celu, mówiąc to, że miała do czynienia z różnymi pieskami? O co tutaj chodzi? Że nie wiem, odwiedzała koleżankę i jedna koleżanka miała ze schroniska, druga miała z pseudohodowli, druga, znaczy trzecia miała, nie wiem, rasowego. No i co to zmienia?
I co tutaj jest problemem, że ja nigdy nie miałam mówione, że mieszane psy są złe. Nigdy o tym nie wiedziałam.
No to przydałoby się, przed zakupem psa troszeczkę pokopać. Nawet, znaczy nawet nie trzeba pokopać, dosłownie, nie wiem, wpiszesz w Google, jak wybrać psa albo skąd wziąć psa i zgaduję, że ci wyjdzie wiele wyników. Wystarczy poświęcić godzinę i już byś widziała wszystko. Tym bardziej, że wiesz, pies to jest jednak nie na rok, na pół roku, na 2 lata, tylko kuźwa, no a 18 lat nawet może być. A ta nie potrafi wygooglować, co jest dobre, a co nie, jeżeli chodzi o psy. Ja pierniczę.
Najważniejsza rzecz. Nigdy w życiu nie pomyślałam i nawet nie wyobrażam sobie, jakim trzeba być człowiekiem, żeby tak pomyśleć, żeby kupić psa, żeby ładnie wyglądał, żeby miał lajki.
Co? <laughs> No to czym się kierowałaś? Tym, jak się zachowuje? Tym bardziej, że to nie jest jakaś, wiesz, sprawdzona rasa z pseudohodowli jest, więc nie wiadomo, jak się tak naprawdę będzie zachowywać i jaki ma charakter, to tym się kierowałaś?
Po prostu to oskarżenie jest naprawdę... Rozumiecie, ja do tego momentu nie wiedziałam, że to jest coś złego. Nigdy nikt w dzieciństwie mi nie powiedział, że mieszany piesek jest zły, że istnieje coś takiego jak pseudohodowla, że to jest
Nie, no przecież przy zakupie psa od razu jakby to ogarniasz, to jest pseudohodowla, jakieś FCI, duperele, dzikie węże. No nie, no ona troluje tutaj. Poza tym mówi, że się nie będzie tłumaczyć, a się tłumaczy.
na tyle złe, że naprawdę teraz dostaje mi się tak po dupie. Po prostu nie wiedziałam. I rozumiem, że dla niektórych nie wiedziałam, to nie jest wytłumaczenie, ale w momencie, kiedy tak było, to właśnie to wam mówię.
Na początku mówi, że się nie będzie tłumaczyć, a tutaj mówi, że no to nie jest wytłumaczenie, ale...
Tak jak było. Zakończmy wątek Instagrama Chrupki. Pomysł, żeby założyć jej Instagrama, wyszedł, jak już ją mieliśmy. To nie wyglądało tak, że dawaj, weźmiemy ją, nie wiem, założymy Instagrama i będzie z tego siano. Więc to jest dla mnie absurdalne, że ktoś w ogóle tak pomyślał i chciałabym na tym zakończyć ten wątek.
Dlaczego to jest absurdalne, że ktoś tak pomyślał? Wasza pierwsza interakcja, w sensie pokazanie psa widzom jako post, to już było oznaczenie jego fanpage'a, czy jakkolwiek to można nazwać, jego Instagrama. Więc to jest oczywiste, że ludzie tak pomyślą i to jest oczywiste, że to tak wygląda.
Więc chciałam tylko powiedzieć, że okej, pseudohodowla, z tego co teraz wynika, nie jest dobra i nie chciałabym jej promować. Na pewno bym jej nie promowała, wiedząc, że to jest złe. My zrobimy Chrupce badania wszystkie po jej szczepieniach. Ona na ten moment naprawdę bardzo dobrze się ma. Ja ją bardzo pokochałam i dlatego mi strasznie się ciężko na to wszystko patrzy, co teraz jest
O Jezus, ona pokochała swojego pieska, przecież trzeba jej wybaczyć, no widać, że tyle miłości z niej cieknie. Jak na przykład dawała jej gryźć kabel, nie? Podpięty pod kuźwa kontakt.
w internecie o niej. No i co, naprawdę ma z nami dobrze i chciałabym
<laughs> Ma z wami dobrze, dobra, nie ona. <laughs> Dobra, brawa, dobrze rozegrała skrypt, pięknie przeczytała, troszeczkę widać, że emocji się pokazało, ale tutaj już przebiła samą siebie. Ma z wami dobrze, jak na przykład bierzecie ją na Team X Camp zaraz po tym, jak w sumie ją wzięliście, no. Jeszcze nie ma wszystkich szczepień i już ma interakcję z ludźmi. Nie, nie, nie.
na pewno jej pomóc. No nie wyobrażam sobie, gdybym miała teraz, jeżeli... I chciałam jeszcze tylko dodać, że żebyście wiedzieli, że ja przeraziłam się tym wszystkim, jak to wszystko przeczytałam o pseudohodowlach, o chorobach genetycznych.
Dlatego odpowiadasz na to dopiero po 2 tygodniach, czy tam tygodniu, czy ile minęło?
To nie było tak, że miałam to w dupie, naprawdę
No tak to wyglądało.
było ciężko, bardzo się zestresowałam i tak jak powiedziałam, przeraziłam tym wszystkim.
Także chcę, żebyście wiedzieli, że chrupka u nas ma naprawdę dobrze, my będziemy ją wspierać, zrobimy jej wszystkie badania.
Wow, super piękne, bardzo szczere przeprosiny. Znaczy to nawet nie były przeprosiny, to było wytłumaczenie. Co... Ja nawet nie wiem, jak to określić, tak szczerze mówiąc. Strasznie ciekawa sytuacja. <laughs> Nie no, nie ciekawa, tak szczerze mówiąc i promowanie takiego czegoś jak najbardziej na minus. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, miłego dnia wam życzę i na razie. Zostaw lajka i suba, ty ciulu, bo tylko pod koniec mogę wam przypominać. Jak zauważyliście, już parę odcinków pod rząd na początku nie proszę o lajki i suby. Bądźcie ze mnie dumni. Napiszcie na przykład w komentarzu: Zebo, jesteśmy z ciebie dumni, że zwalczasz swój nałóg i już jesteś czysty przez 5 odcinków.